W erze aktualizacji i rozszerzeń niektóre gry zmieniły się tak bardzo od czasu premiery, że są w zasadzie zupełnie nowymi tytułami. Oto kilka gier, do których zdecydowanie warto wrócić, jeśli nie ogrywało się ich od jakiegoś czasu. W świecie, w którym ludzie chodzą z miotaczami ognia, najbardziej imponującą pod względem ulepszeń rzeczą w Cyberpunk 2077 jest chyba sama gra. Zeszłoroczna aktualizacja 2.0 była jak całkowity restart systemu, dzięki któremu ta futurystyczna gra akcji powróciła lepsza, szybsza i silniejsza pod każdym względem. Od udoskonalonej walki z użyciem pojazdów po przeprojektowany system ulepszeń i bardziej dynamiczne siły policyjne. Do tego doszedł jeszcze dodatek Widmo Wolności, które dodało zupełnie nowy obszar do eksploracji wraz z noirową, opartą na szpiegowskiej intrydze fabułą z Idrisem Elbą w roli głównej. No i jeszcze aktualizacja na Next Geny, która pozwoliła graczom Xbox Series X odkrywać Night City w całej jego okazałości w rozdzielczości 4K i z ray tracingiem. Co więcej, Cyberpunk 2077 przeszedł tak dużą metamorfozę od czasu premiery, że w 2024 roku zdobył nagrodę British Academy Games Award w kategorii Rozwijająca się gra. Możecie cieszyć się wszystkimi nowymi możliwościami i bajerami tego tytułu, sięgając po edycję Ultimate. Posiadacze Game Passa mogli eksplorować rozległy sandbox Grounded z perspektywy mrówki na długo przed pełną premierą gry. Jeśli jednak nie zaglądaliście do ogródka od czasów wczesnego dostępu, przekonacie się, że teraz aż roi się w nim od nowej zawartości. Aktualizacje takie jak Hot and Hazy i The Koi Pond dały graczom nowe biomy do eksploracji, każdy pełen nowych surowców i przerażających nowych przeciwników. A jeśli nic z tego nie przypadło Wam do gustu, aktualizacja Make It and Break It pozwoliła graczom tworzyć własne mapy i tryby. Niedawna aktualizacja Fully Yoked dodała nową rasę królowych mrówek, z którymi gracze mogą się zaprzyjaźnić lub nie, a także tryb Remix R, który pozwala tym, którzy ukończyli główną grę, wskoczyć do alternatywnego wymiaru i naprawdę sprawdzić swoje umiejętności. No Man's Sky to jedna z najbardziej ambitnych gier, jakie kiedykolwiek powstały, oferująca graczom swobodę panowania nad praktycznie nieskończoną galaktyką wypełnioną trylionem proceduralnie generowanych planet. Sama skala tej produkcji była naprawdę oszałamiająca, ale niektórzy gracze byli nieco rozczarowani ilością rzeczy do zrobienia w grze w momencie premiery. Można śmiało powiedzieć, że nie stanowi to już problemu. Od budowania bazy przez oswajanie stworzeń, misje łowców nagród, po gigantyczne pustynne czerwie w stylu Duny, No Man's Sky stało się kosmiczną epopeją z nieograniczonymi możliwościami, na które wszyscy liczyliśmy. A dodanie pełnego trybu wieloosobowego oznacza, że samotność w kosmosie już nikomu nie grozi. Generalnie w kosmosie dzieje się teraz naprawdę sporo, więc łapcie No Man's Sky z biblioteki Game Passa i ruszajcie na podbój.
Final Fantasy XIV pojawiło się na konsolach Xbox Series X i S na początku tego roku i naprawdę nie mogliśmy wymarzyć sobie lepszego momentu, by zagrać w tę gigantyczną grę MMORPG od Square Enix. Po tym, jak początkowa wersja gry nie wypaliła, Final Fantasy XIV została całkowicie przerobiona dzięki trafnie nazwanej aktualizacji A Realm Reborn, która zmieniła ją w ogromny sukces dzięki wymagającej walce, wciągającej fabule i przemyślanemu systemu klas. Od tego momentu gra rosła w siłę, a rozszerzenia takie jak Heavensward i Endwalker wciąż dodawały nowe funkcje, wątki fabularne i wiele więcej. A to jeszcze nie koniec. Nowe rozszerzenie o nazwie Dawntrail ma pojawić się jeszcze w tym roku. Edycja Starter Edition, która jest już dostępna na Xbox Series X i S, zawiera zarówno odrodzoną wersję podstawowej gry, jak i pierwsze dwa rozszerzenia, co oznacza, że nowi gracze mogą od razu wkroczyć do akcji i dołączyć do około 30 milionów innych osób, które już w nią grają. Jeśli wracacie do gry po dłuższej nieobecności lub zamierzacie wypróbować Final Fantasy XIV po raz pierwszy, koniecznie zapoznajcie się z naszym przewodnikiem dla początkujących. Macie jakieś inne gry, z którymi przydałaby Wam się pomoc w tym roku? Dajcie nam znać w komentarzach. Biorąc pod uwagę, że gra pierwotnie ukazała się w 2018 roku, można by się obawiać, że szanse na wypłynięcie na szerokie wody w Sea of Thieves już dawno przepadła. Nic bardziej mylnego. Ta morska przygoda z otwartym światem z biegiem lat tylko się ożywiła, a aktualizacje dodały przerażające morskie stwory, zadania fabularne i wiele innej zawartości, która urozmaiciła rozgrywkę. W trakcie swojej podróży Sea of Thieves przecięło również szlaki z wieloma innymi produkcjami, od Halo i Gears of War po Piratów z Karaibów i The Legend of Monkey Island, wprowadzając do gry skarbnicę crossoverowej zawartości. Jeśli więc uważacie, że pirackie życie może być czymś dla Was, zajrzyjcie do Game Passa i pobierzcie Sea of Thieves lub sprawdźcie nowo wydane edycje Deluxe i Premium, które zawierają mnóstwo bonusowych łupów. Dzięki ogromnemu sukcesowi nowego serialu, ostatnimi czasy gracze tłumnie sięgają po gry z serii Fallout. I bez względu na to, czy jesteście świeżakami, czy też dawno nie mieliście styczności z tą serią, zdecydowanie powinniście sięgnąć po multiplayerową odsłonę serii od Bethesdy Fallout 76. Świat Fallouta 76 był nieco jałowy w momencie premiery. W końcu to napromieniowane pustkowia, ale teraz tętni życiem. W grze dostępnych jest mnóstwo zadań do wykonania, postaci niezależnych do poznania i rozmaitych elementów ekwipunku do znalezienia. Opcja dołączenia do różnych frakcji pozwala graczom odnaleźć własną tożsamość na pustyni. Mechanika przetrwania w grze została osłabiona A poziom trudności przeciwników stał się bardziej dynamiczny, dzięki czemu gra jest bardziej przystępna dla nowych graczy, a jednocześnie stanowi potężne wyzwanie dla doświadczonych miłośników krypt. Oczywiście Fallout 76 jest dostępny w Game Passie wraz z innymi grami z tej serii. Od upraw po relacje międzyludzkie. W Stardew Valley chodzi o to, by wszystko rozkwitało, a ten uroczy farmerski sim rozwinął się niesamowicie na przestrzeni lat. Weźmy na przykład najnowszą aktualizację, która na początku tego roku dodała nowy układ farmy w stylu rancha, mnóstwo nowych upraw i opcje gry w trybie wieloosobowym z maksymalnie 7 innymi znajomymi z pasją do roślin. Tak naprawdę, jeśli nie odwiedzaliście farmy od kilku lat, to znajdziecie tutaj mnóstwo nowych wydarzeń, postaci i przedmiotów. Gra jest teraz bardziej rozbudowana i bogatsza niż kiedykolwiek wcześniej i jest dostępna w Game Passie. Na koniec kolejna genialna gra MMORPG od Bethesdy, Elder Scrolls Online. Tytuł zbliża się do swojej pierwszej dekady istnienia, a rocznicowa aktualizacja dodaje 30 godzin nowej zawartości fabularnej. Elder Scrolls Online to obecnie RPG o otwartej formule, o jakim gracze fantasy zawsze marzyli. Aktualizacja One Tamriel pozwoliła graczom eksplorować świat we własnym tempie, wyrównując poziom otaczających ich przeciwników, a dodanie domów dało im miłe, wygodne miejsce, do którego zawsze mogą wrócić. System towarzyszy świetnie sprawdza się jako pomoc dla nowych graczy, a opcje PvP są teraz rozbudowane, idealne, gdy jesteśmy w mniej przyjaznym nastroju. Przede wszystkim jednak chodzi o sam ogrom zawartości, jaką zawiera obecnie gra. Nieważne, czy chcecie zostać mistrzami nekromancji, czy pierwszorzędnymi kowalami, podróżować po świecie, czy po prostu skupić się na łowieniu ryb. Elder Scrolls Online pozwala grać na swój własny sposób. A teraz jest dostępny w Game Passie wraz z innymi nowszymi tytułami z serii Elder Scrolls, jeśli zechcecie wrócić do solowych przygód. Te gry i wiele innych wciąż ewoluują, więc upewnijcie się, że zostawiliście suba na kanale, by śledzić wszystkie ich najnowsze mutacje. Trzymajcie się!